Jak ja się cieszę, nie ma jak to być z gościem na arenie, który ma trzy kile. Siemanko ziomeczki, witajcie już w kolejnym odcineczku na kanale, jestem ponownie ze Skywarsów i tutaj nabiłam sobie całkiem sporo monetek. Jak widzicie, mam prawie tysiąc osiemset, tak? Prawie. I ja postanowiłam, że jednak kupię tego koksa. Może wiele osób y, jednak wolało sobie wybrać na Skywarsach, ale ja wolę koksa. Teraz grałam chyba cztery rundy pod rząd i tam te cztery rundy ktoś mi zżerał koksa prosto przed nosem, kiedy miał jedno serduszko. Ja już mam dość takich sytuacji, po prostu sama będę na koksie mi się wbijać, no i mam ich gdzieś. A tutaj o, ten pan jest trochę nieogarnięty chyba. Y, tutaj może jeszcze tą skrzyneczkę obrabimy, bo widzę surowiec. Kurde. Um, Dobra, kolejna arena i tym razem to jest dżunglówka. Mam nadzieję, że teraz już nikt nie weźmie od pleców, bo chamsko. I o czym ja właściwie mówiłam? No nieważne, pewnie coś tam, że gościu słaby, a mnie ktoś wziął od pleców, no nieważne. Troszkę słabe itemki startowe, ale się da przeżyć. Do góry, do góry, do góry. I teraz tak, szybka decyzja, tam chyba nikogo nie ma. Więc pójdziemy tu, do tego pana. I już... Nie, nie będę klikać F pięć, żeby mi się zmienił obraz, ale kiedyś tak zrobiłem, po prostu spadłam, to jest tak chamsko. Nie wiem, co się dzieje wtedy. A ten pan chyba nie ogarnia za bardzo, jak się gra. I się z nim pożegnamy. Goodbye. Tak. A myślałam, że ktoś mi robi plecy, ja nie mogę. Taki już stres. Eee, topic game. Play. Do... Nie, co ja mówię? Mm, tak, trafione jajko. Pięknie, pięknie. I tu... LOL, wygrałam i jestem już na kolejnej arenie. Dobra, ładnie, ładnie. I czu, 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 czu. O, gdzie oni są? Dobra. Nieważne, tu już się zaczyna prawie, a tam ta arena była jakaś taka niezła, bo po prostu został sam ten koleś. I wyszedł potem, ale dobra, i tak mi zaliczyło killa. Jest ładnie, tutaj zdejmujemy to, ubieramy tak, tak. Tutaj jest jeszcze jedna skrzynka, pewnie już wszyscy nie wiedzą, bo nawet była na materiale Citroxa.
Kurde, ladży mi. No nieważne. Pewnie wszyscy nie wiedzą, a i tak ją pokażę. Mm, tak. Szybko jakiś mieczyk, żeby się nie bronić kilofem, bo tak trochę szajsko. O, gdzie wy jesteście? To brałam? Brałam. Tam jest też skrzynka, ale ją nigdy w sumie nie biorę, bo się nie opłaca według mnie. I... Kurde, jakbym spadła, nie, to byłoby żałosne, ale dobra, jestem. O, o, o. Polecisz? Chyba jednak nie polecisz. O, o, poleciał, jak miło. Czyli do tego pana już nie idziemy. A czy tamten nadal żyje? Mam nadzieję, że tak. I szybko, szybko, szybko. Tak, polecisz? Polecisz. Tak, pięknie. E, drugi kill. Gdzie jeszcze zostali ci państwo? Może sobie ustawię tak e, na słoto, żeby widzieć. I ja tu... Aha, mam tak. Dobra. Nieważne, chciałam e, sobie przypomnieć, jakie mam E Q, bo widzę, że on ma lepsze, ale nieważne. Ja zabiłam dwóch, on zabił dwóch. No dobra. Nie jest źle, nie jest źle jakoś specjalnie. I teraz dzień dobry, proszę pana. I dzień dobry. Trzeci frag. I on akurat nie miał chyba żadnego. Tak. E, już ładnie dwanaście monet w tej tylko rundzie. I gdzie jest ostatni pan? Tak, na środku. Jakie zdziwienie. Ale dziwi mnie, że ten koleś mnie ani razu nie ten, nie pacnął. O. No nie wiem, nie wiem. Nie moja wina. I już... Kurde. Woda. Już mam moje upragnione monetki, tak. Niedługo sobie kup-, zakupię w sumie Super V I P-a. Przestań, koleś. Przedłużasz mi grę, a potem nagranie mi się będzie źle wrzucać. To wszystko będzie twoja wina. No. Nie będzie ci fajnie. Jak, no, nie wiem w sumie. Ale chodź, koleś, co ty idziesz jak jakiś, nie wiem. Chodź, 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 chodź. No, sojusz, sojusz, co z tego, że jesteśmy tylko my. Dobra, on chyba sojuszu nie chce. Wiem. Co, że jesteśmy sami.
No zjedz już jabłuszko i chodź. Chodź! Jestem trochę w niebezpiecznym miejscu. I... O, ładną mu strefę, a i tak zginęłam. Dobra, ziomeczki, kolejna. Jesteśmy już na ostatniej arenie w tym odcinku. I... O, to nie jest moja ulubiona arena, ale nieważne. Moja ulubiona jest całkiem podobna, bo też taka różowa, taka, taka, taka słodka. Ale to jednak nie ten, nie ona, no nieważne. Też się da przeżyć, nawet na nieulubionej arenie. Może nawet wygrać się da. Ho, ho. Dobra, trzy śnieżki. Tam miałam dużo, chyba nawet tamtej, nie wiem ile miałam kili ze śnieżek. No trudno. Eee, idziemy do tego kolesia od razu. I szybko strasznie mi tu mija czas. Ja tak lubię te Skywarsy. Szybko się bardzo monetki nabija. A co robi ten pan? Dobra, on się mną nie interesuje. To wcale mnie jakoś nie zniechęca do gry dalszej. A ten pan... Co ten pan robi? Czyżby ten pan już nie żył? Skrzynki został? A. Yy, I on chyba nie żyje, a chłopcie tutaj nieźle koksi. Co to jest? To jest chłopcie. O, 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 o. Jest jeszcze tylko li... jakiś koleś. I z tego co widzę, chłopcie jest najbliżej. I tak, jestem tylko ja i chłopcio. Jak ja się cieszę, nie ma jak to być z gościem na arenie, który ma trzy kile. Super! I zero budulca. C. Dobra, źle napisałam, ale myślę, że się domyśli. Myślę, że się domyśli. Kurde, jaki mój ogar. I poleciał. Do widzenia. I obraza przy okazji jeszcze ban, ale nieważne, ziomeczki. Ja mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Ja się z wami żegnam. Cześć!